Szanowni Państwo, drodzy rodacy, wiem, że tak jak wiele pokoleń Polaków w naszej historii przeżywacie Państwo dramatyczne chwile. Wasi bliscy, dzielni rodacy, dzielni Polacy przebywają teraz w strasznym białoruskim więzieniu. Chcę powiedzieć, że my, państwo polskie, władze państwa polskiego, społeczeństwo e, polskie, ale też społeczeństwo dwudziestu milionów rodaków, e, którzy są rozsiani na całym świecie, jest dumnych z Andżeliki Borys, Andrzeja Poczobuta, z waszej postawy, postawy waszych bliskich, z tego, że są niezłomnymi Polakami. Andżelika Borys, Andrzej Poczobut nawiązują do najpiękniejszych kart naszej narodowej historii i mamy nadzieję, że będą oni inspiracją do wielu działań jeszcze w historii.